Kolejny dzień, który zaczynamy z Panem Jezusem, który chcemy zacząć od słowa, chcemy znaleźć dla Niego ten moment, aby ten dzień od samego początku był oddany właśnie Jemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, kolejna Ewangelia, którą dzisiaj dostaliśmy od Jezusa. Ewangelia, która jest tak naprawdę kontynuacją pewnej historii. Posłuchajcie, zaczyna się ona w ten sposób. Po 2 dniach odszedł stamtąd do Galilei. A sam Jezus potwierdził, że w swojej ojczyźnie prorok nie ma poszanowania. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, bo widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt, gdyż i sami poszli na te święta. Na pewno pamiętacie taki moment, kiedy Jezus mówi takie bardzo znane słowa: tylko w swojej ojczyźnie prorok jest tak bardzo lekceważony. I wtedy jest napisane, ewangelista pisze, że Jezus nie mógł uczynić żadnego cudu z powodu ich niedowiarstwa. I to jest takie niezwykłe zdanie, bo czy to oznacza, że człowiek może jakby ograniczyć władzę, moc Pana Boga? Oczywiście nie, nie o to chodzi. Pan Bóg oczywiście ma możliwość cały czas robienia, ale ważne jest to, po co Bóg robi cuda. Bóg nie robi cudów po to, żeby zwrócić na siebie uwagę. Nie robi po to, żeby jakiś taki fajny happening zrobić, żeby show zrobić dookoła siebie. Bóg robi cuda, aby potwierdzić wiarę, aby potwierdzić to, co mówi, aby ludzka wiara przy takim dowodzie jeszcze bardziej się rozpaliła. Jeżeli ludzie nie wierzą, to Bóg nie chce robić cudów, bo te cuda nie pomogą im uwierzyć, tylko będą dla nich przeszkodą, bo będą się bardziej skupiać na tych rzeczach cudownych niż na tym, który te cuda robi. Dzisiejsza Ewangelia jest kontynuacją tamtej. Jezus wraca do Galilei, znowu spotyka się ze swoimi rodakami, możemy powiedzieć, ale oni już wierzą, bo oni już Go słyszeli, bo oni już Go zobaczyli. W dalszej części dzisiejszej Ewangelii widzimy urzędnika, który przychodzi do Jezusa i prosi: uzdrów moje dziecko, które umiera, przyjdź do mojego domu. A Jezus mu mówi: idź, twoje dziecko jest już zdrowe. Kiedy urzędnik wraca do swojego domu, okazuje się, że rzeczywiście jego dziecko jest zdrowe. Zobaczcie, kochani, Jezus nawet do niego nie poszedł. Co chciał w ten sposób pokazać? Że jeżeli twoja wiara jest prawdziwa, to ja nie muszę nigdzie chodzić, to ja nie muszę nikogo dotykać, to ja nie muszę robić żadnych znaków. To się po prostu wydarzy. Bo ja chcę robić cuda dla ciebie i tylko od twojej wiary zależy, jak wielkie to cuda będą. To samo Jezus dzisiaj mówi do nas. Jak wielką masz wiarę? Na jakie cuda w swoim życiu pozwolisz Jezusowi?
Wargi nasze, chwalić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać Wcześniej niepojętą. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska Królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się zbaw nas złości. Ciebie monarcha wieczny, od wieków swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze i wody stworzył przezroczyste. Ciebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie.
Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko.
I wziął ją na mieszkanie do przybytku swego.
Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu.
Bogu chwała.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Amen.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Kochani, zapraszam Was serdecznie na odcinek południowy, na spragnieni nawrócenia, kiedy będziemy zadawali sobie kilka pytań w rachunku sumienia.